Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale, witam Was serdecznie. Zapraszam dzisiaj na kolejny filmik o foliach. Dzisiaj chciałam Wam pokazać taką stylizację, która mi się bardzo podoba. Będę używać pudrów firmy Revel. Jeżeli macie ochotę, to w opisie znajdziecie kupon rabatowy na te produkty. Oprócz tego będę również używać dehydratora i primera. To jest po to, żeby odtłuścić paznokieć, żeby ten manicure nam się lepiej trzymał, żeby po prostu nie było żadnych zapowietrzeń ani żadnych, nic nie odpadało. I słuchajcie, będę również używać produktów marki Revel. Tutaj, słuchajcie, Wam pokażę mm, taką bazową właściwie aplikację tytanów. Będę robić dwa palce czy dwa paznokcie w tym jasnym kolorze, a resztę w tym ciemniejszym. I zaczęłam od koloru jasnego. Tutaj Wam pokazuję, słuchajcie, w, jakby w czasie jeden do jednego, czyli tutaj filmik nie jest przyspieszony w żaden sposób. Chciałam Wam <laughs> pokazać po prostu, że ja tak wolno pracuję, tak wolno nakładam te pudry, ale ja lubię się bawić, więc nie wiem, lubię być też dokładna, także ja zawsze oczyszczam dookoła skórek, żeby mi się nic nie zalało i tak dalej. Resztę będę pokazywać w przyspieszonym tempie, żeby Was nie zanudzić. Jest jeden, właściwie dlaczego zaczynam od jasnego koloru, to jest to, że po prostu, żeby mi się on nie zabrudził. To znaczy ten jasny kolor będzie tam na pędzelku, będzie na tym patyczku do manicure'u i chodzi o to, że po prostu jeżeli zacznę od ciemnego, to może on się po prostu przenieść na ten jasny kolor i będzie go widać, natomiast odwrotnie nie będzie widać. Więc jeżeli używacie kilku kolorów, to miejcie to na uwadze. Pokażę Wam, tu już jest w przyspieszonym tempie. Ja położyłam ogólnie trzy warstwy tego pudru, ze względu na to, że przy piłowaniu zawsze tego trochę pudru się spiłowuje i wtedy głębia koloru nie jest aż tak taka, jak jeżeli by się położyło mniej warstw, więc dlatego. Zobaczcie aplikację, to jest w przyspieszonym tempie, a ja powrócę do Was za chwilę.
I tak, słuchajcie, tak wyglądają paznokcie po piłowaniu. Ja zawsze przecieram spirytusem, po to, żeby usunąć wszelkie brudki, wszelkie pyłki po piłowaniu. No i tutaj ten kolor, który mi został na, na skórze trochę też. Po wypiłowaniu ja zawsze nakładam aktywator ponownie, ze względu na to, że przy piłowaniu mogą się pewne części odsłonić, które tego aktywatora być może nie dostały wystarczająco, dlatego dla pewności ja zawsze daję jeszcze jedną warstwę, dlatego że to powoduje utwardzenie pudrów. I słuchajcie, teraz e, zaczyna się właściwie zabawa. E, te folie widzieliście w poprzednich filmikach, jeżeli je oglądaliście, jeżeli nie, to zapraszam. E, a tutaj mam takie naklejki, które zakupiłam na Etsy. E, nie wiem, czy znacie tą stronę. E, to jest taka stronka, gdzie jest bardzo dużo prywatnych, małych sprzedawców. I będę używać kleju do folii, który znacie z poprzednich filmików firmy Makartt. I po to, żeby on się naprawdę dobrze trzymał, to ja zdecydowałam sobie tutaj poprawić te paznokcie, ponieważ wypiłowałam je, wypolerowałam je za mocno, dlatego chciałam trochę zarysować powierzchnię ich, żeby ten klej nam się, mi się po prostu lepiej trzymał.
No i słuchajcie, tutaj nałożyłam ten klej na te paznokcie, które będę zdobić. Włożyłam do lampy na sześćdziesiąt sekund. Ja mam lampę ledową. I po wyjęciu będę sobie przyklejać tę folię. I tutaj, słuchajcie, pierwsza próba wyszła mi dosyć koślawo. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć. No ten klej, jeżeli próbowaliście bądź oglądaliście moje filmiki, to wiecie, ten klej jest naprawdę bardzo klejący. I wszystko, co się tylko dotknie, to się do niego przykleja. Ta złota folia, efekt, który tutaj widzicie, mi się na przykład kompletnie nie podoba i będę go ściągać za chwilę. Ale zanim do tego dojdę, to chciałam dokończyć te dwa poprzednie, znaczy dwa jasne paznokcie, że tak powiem. I tutaj staram się, słuchajcie, ja lubię taki efekt tych folii, jak to powiedzieć, taki niedokładny. No nie wiem, mi się taki efekt najbardziej podoba, gdzie ta folia nie jest odbita w całości, tylko trochę się tak metalicznie świeci, jest przy brzegu. Starałam się jakby stworzyć lustrzane odbicie, nie za bardzo mi to wyszło chyba. Starałam się z jednej strony zrobić literkę L, z drugiej, na drugim paznokciu zrobić literkę jakby F. Nie wiem, czy mi to wyszło. W każdym razie efekt tych folii naprawdę mi się bardzo, bardzo podobał. I okazuje się, że wcale nie jest to aż takie proste, żeby tę folię przykleić. Jest to trochę, trochę roboty, <laughs> że tak powiem, ale też i fajna zabawa.
E, tak to na razie wygląda. Słuchajcie, teraz się zajmę tym paznokciem. E, okazuje się, że e, tą warstwę dyspersyjną z kleju McCarta można swobodnie ściągnąć spirytusem. E, jak widzicie, ta folia nam wspaniale zeszła. Ja nie musiałam tego kleju uzupełniać. E, ta powierzchnia nadal zostaje klejąca, więc nie uczyni-, nie uczyniłam niczego innego, jak tylko przemyłam, zmyłam ten stary wzór spirytusem i zaczęłam nakładać kolejną folię. Jak widzicie, to się wszystko cały czas klei. Ja powiem Wam szczerze, że tego nie wiedziałam, ale okazuje się, że po wypróbowaniu naprawdę to bardzo dobrze działa. I tak wygląda zakończony efekt. To mi się o wiele bardziej podoba niż ten poprzedni. A tak wyglądają skończone paznokcie. Moim zdaniem efekt jest naprawdę bombowy. No, mi się to <laughs> bardzo podoba. Dajcie znać, jakie jest Wasze zdanie na ten temat. Dajcie znać, czy używacie folii, czy je lubicie. A ja na razie dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Pa!